Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Minecrafta. Zakończyliśmy tutaj na tym lodzie sobie poprzedni odcinek. Czekajcie, ja sobie podgłośnię. I tak, słuchajcie, w tym odcinku planuję znaleźć inny biom. Nie chcę być na tym porąbanym, śnieżnym biomie. Tylko chcę być na jakimś biomie, gdzie nic mnie nie będzie wkurzało. Tu mamy już pierwsze, widzę, zwierzątka. Chodź tu, świnko. Chodź tu, owco, owieczko. Czekajcie, może trochę ściszę jednak. Dobra. Ja pierdzielę, no uciekła mi. No. Kurde. Jest, zabiłem ją, dobra, zabiłem świnkę. Mi się wydawało, że tu jeszcze jedna owca była. O, tam jest. Jeszcze tylko jedna owca i będę miał łóżko. Chodź tu do mnie. Czekaj, bo... Ja pierdzielę. Jezu, czemu miałem tak mało FPS-ów? No. Dobra, mam ją owieczkę. Mam pierwszy poziom, o kurde. Mhm. O, kuraczek. Cześć, kurczaczku. Coś się zbugowało?
Oj, biedna. W ogóle zauważyłem, że aż w ten śnieg nie wpadam. Dobra. Może lepiej powinienem unikać tych całych... Może lepiej powinienem tego unikać, jak mówiłem. Dobra, tutaj nie. <gasps> Jaki mały! Ale mały. Słodziak. Czyli tu kurczak gdzieś był. Co to było? Czemu kurczak oberwał? Słyszeliście to? Kurczak oberwał od kogoś. Ej, bez kitu, kurczak oberwał od kogoś. I chyba zginął. Przez kogo? Przez co? Co jest? <gasps> Jest owca? Ale kurde, czemu szara, a nie biała? Kurde. Oberwałem. O, już tu widzę pierwszy surowiec. Chyba. To jest chyba węgiel. Chociaż nie jestem pewny. W trzecim odcinku pierwszy surowiec znalazłem. Ciekawie to wygląda. No ale owieczko. Czekajcie, tutaj jest. Jeszcze jeden hit, ok.
Ale tego lodu tu jest dużo, co jest? Masakra, słuchajcie. <gasps> Czekajcie. Nie. Czekajcie chyba. Nie no, na drzewach widać, że jest białe, no. O, są krówki. Chociaż czekajcie, tu nie widać śniegu na razie. Co jest? Ale laga będę miał pewnie. Ej, no patrzcie, nie? No uderz tą krowę, Steve! Słońce już zachodzi, kurde. Uderz tą krowę, no. Dobra, wreszcie się tutaj czanki załadowały. Chodź tu, krówka. Mućka, chodź tu. Dobra, mam ją. Przynajmniej powinna 6 razy oberwać raz, to będzie dobrze, a nie tylko raz. O, dobra. Skóra z niej wypadła. Tu jeszcze jest jedna. Chodź do mnie. Oj, spadła. <gasps> Oj. Czekajcie, gdzie ona jest? Tutaj.